No dobra, kochani, dzisiaj jesteśmy w Darwin w Australii. Przygotowujemy się do odwiedzenia Crocosaurus Cove. Crocosaurus Cove to miejsce, które śledziłem na Instagramie od wielu lat. Zawsze chciałem tu przyjechać, żeby dostać się do tego gigantycznego cylindra, w którym jesteś w wodzie z krokodylem. W terenie. Najbardziej przerażającym zwierzęciem w całej Australii jest bez wątpienia krokodyl różańcowy. Jednak strach często pojawia się w wyniku tego, czego nie rozumiemy. Od dwa tysiące ósmego roku Crocosaurus Cove realizuje misję edukowania społeczeństwa poprzez złagodzenie złej reputacji, jaką noszą te prehistoryczne gady. Wydaje się to skrajne, ale czasami najlepszym sposobem stawienia czoła swoim lękom jest stanięcie z nimi twarzą w twarz. I choć dumnie prezentują dużą kolekcję australijskich gadów, słyną ze swojej głównej atrakcji – klatki śmierci. No dobrze, chłopaki szykują się, żeby jako pierwsi wejść do rury. Tak, to coś innego. Jeszcze tego nie robiłem. Będę filmował z zewnątrz, za szybą, żeby zrobić ujęcia podwodne. Ale potem ja wejdę do rury i spróbuję zdobyć epicki b-roll. Jak to się nazywa? Klatka śmierci. O, Mario, tak? Zaraz wejdziemy do klatki śmierci. Nieźle. Właściwie ty już jesteś. Dobra, wchodzę. Będzie trochę ciasno, a? Właściwie nie jest tak źle. O, schodzimy na dół. O, właściwie się podnosimy. Tego się nie spodziewałem. Mam nadzieję, że to wytrzymałem. Widzę krokodyla. Okej, oficjalnie jesteśmy opuszczani do wody. No to nic, spróbujmy klatki śmierci. Wchodzimy. To trochę... trochę przerażające. Tak, jedyne co oddziela nas od krokodyli to klatka śmierci. Klatka śmierci to nieprzepuszczalna rura z pleksji. Grubość prawie osiem centymetrów daje odważnym szansę wejścia do wody i podziwiania krokodyli w niezapomnianych trzystu sześćdziesięciu stopniach. Krokodyl różańcowy dominuje w swoim środowisku, dysponując jedną z najpotężniejszych sił ugryzienia na planecie. Jednak to ich niewidzialność i szybkość czynią je tak niebezpiecznymi. O, stary, poczułeś to? Uderzył w klatkę śmierci. To potężne zwierzę, od razu to widać. Aha, to było szalone.
W swoim naturalnym środowisku często są ukryte w mętnych, słonawych wodach, więc oglądanie ich w ten sposób w krystalicznie czystej wodzie jest dość niespotykane. To doświadczenie, którego nie można przeżyć nigdzie indziej na świecie. Wciąż jest za tobą, Mario. <laughs> O, stary. O, <laughs> o rany. <laughs> Trochę strasznie.
Okej, chłopaki, podnosimy was.
Okej, super, dzięki. Tak. <laughs> Było super fajnie. Tak. Stary. Kojot to pokocha. Okej, podejdziemy i zobaczymy, jak poszło chłopakom podczas nurkowania. Trudno było zrobić zdjęcia z dołu, ale wow! Pewnie mają świetne ujęcia na swojej GoPro. Zrobiłbym to ponownie. A ty byś to zrobił? Tak, było fajnie. Tak. Zbliżasz się na wyciągnięcie ręki do tych prehistorycznych drapieżników. Mam na myśli, że są ogromne. Naprawdę nie zdajesz sobie sprawy, jak wielkie są, dopóki nie jesteś tuż przed nimi, dosłownie przy ich pysku. Możesz poczuć ten wstrząs jakby... Tak, ciężko nawet opisać, jak mocno uderzają. To ma co najmniej osiem centymetrów grubości, tak.
I jak tam? Było dobrze?
Było niesamowicie!
Okej, wyciągniemy was.
Wspaniale!
Postawimy drabinę prosto na środek.
Okej, okej.
I wychodźcie.
Ej, jak było? Świetnie, to wielki krokodyl. Więc przetrwaliśmy klatkę śmierci. A teraz twoja kolej. A jak ujęcia? Oto jest pytanie. Uwierz lub nie, kiedy jesteś pod wodą, jest przejrzyście. Tak, jest sporo miejsc, w których nie ma tak wielu śladów zębów. Okej. Musisz spróbować znaleźć te miejsce, ale jest tam naprawdę fajnie. Jest odbicie. Jak jesteś pod wodą, wygląda to prawie tak, jakby były dwa krokodyle. No dobra, kochani, zaraz wejdę do wody z ogromnym krokodylem różańcowym. I to będzie epickie. No dobra, więc... Mario i ja przeżyliśmy klatkę śmierci. Teraz mamy większe kamery. I nadeszła kolej kojota. Gotowy? Wchodzę do klatki śmierci. W większości przypadków pewnie spróbowałbym wejść do tej wody bez klatki, ale to skończyłoby się odcinkiem o ugryzieniu, a raczej ostatnim odcinkiem o ugryzieniach. To trochę stresujące, kiedy zaczynam wchodzić do samej klatki. Rany. Okej. Jestem wewnątrz klatki. W tej chwili powoli opuszczają mnie do wody. Można zauważyć wielkiego krokodyla różańcowego. O tam. Wejście do wody z jednym z dzikich osobników jest absolutnie niemożliwe, więc to jest najlepszy sposób, aby to zrobić. Crocosaurus Cove, jedno z najfajniejszych doświadczeń, jakie można przeżyć z jakimkolwiek zwierzęciem. Nie mówiąc już o jednym z najbardziej dominujących gadów drapieżnych na świecie.
Prawdopodobnie najniebezpieczniejszy niejadowity gad, jaki istnieje na naszej planecie. Myślę, że to ten moment, w którym po prostu pozwalają ci wisieć nad krokodylem. Dosłownie unoszę się nad nim. Dobra, schodzimy, zaczynamy! Krokodyle, dla których Cove jest domem, zostały usunięte ze środowiska naturalnego, ponieważ uznano je za zwierzęta uciążliwe. Oznacza to, że znajdowały się w obszarze, w którym mogły wchodzić w interakcję z ludźmi. Jako alternatywę dla zniszczenia tych krokodyli sprowadzono je tutaj, gdzie obecnie służą jako edukacyjni ambasadorzy swojego gatunku.
Okej, kochani, czas minął. Pożegnajcie się z byciem w klatce.
No dobrze, mamy to. Podwodne ujęcia B-roll krokodyla różańcowego. To było niesamowite. Uh! Musiałem praktycznie przylegać do dna przez cały czas, ponieważ słona woda utrzymuje cię ciągle lekko wypchniętym. Myślę, że udało mi się zrobić kilka świetnych zdjęć, czyli dla mnie, Marka i Mario był to jedyny sposób, aby zdobyć najlepsze ujęcia krokodyli różańcowych. Jeśli będziecie mieli okazję odwiedzić Darwin, koniecznie przyjedźcie i zajrzyjcie do Crocosaurus Cove, gdzie możecie wejść do tych wybiegów w klatce śmierci z najbardziej dominującym gadzim drapieżnikiem Australii, krokodylem różańcowym. Jestem Coyote Peterson, bądź odważny, pozostań dziki. Do zobaczenia w terenie. Wejście do klatki śmierci było zdecydowanie przeżyciem, którego chciałem doświadczyć, odkąd znalazłem Crocosaurus Cove na Instagramie. A teraz, kiedy sam miałem okazję być w klatce, mogę ci obiecać, że będzie to spotkanie, którego nie zapomnisz.